Ten mecz był bardzo emocjonujący. Tak samo jak ten odcinek, trochę mniej. Okej. Okay. trzy do pięciu. Tak, Hiszpania wygrała po dogrywce pięć trzy z Chorwacją. Takie były statystyki. No chyba bardziej na Hiszpanię, z tego co widzę. Takie były składy. Eee, dokładnie. I teraz lećmy w komentarz. Ważne tylko tak. Yy, więc tak, yy, Pedri strzelił pechowo do własnej bramki, pokonując własnego bramkarza. Szkoda, że tu nie ma tego ujęcia pokazanego, kiedy, yy, kiedy bramkarz popełnia ten błąd. No ale nie pokażę wam. <laughs> Gol odbitą piłkę, yy, gol jeden jeden odbitą piłką yy, po przy, yy, przypychance w polu karnym przebija Pablo Sarabia z, z bliskiej odległości z łatwością pokonał bramkarza. Jeden jeden w trzydziestej ósmej minucie meczu. I już w drugiej połowie w pięćdziesiątej siódmej minucie meczu Ferran Torres posyła yy, wysokie podanie, a Cezar Azpilicueta przyjmuje i wykończa główką do pustej bramki. I potem yy, na trzy jeden yy, pa, yy, Pau Torres yy, do Ferrana Torresa, yy, będąc na pozycji w polu karnym, yy, bezbłędnie wbija piłkę w światło bramki i trzy jeden. Potem jeszcze trzy dwa w osiemdziesiątej piątej minucie meczu Orsic uderzył piłkę z bliskiej odległości, a potem jak piłka została odbita, w prezencie znalazła się na jego drodze. I jeszcze Orsic yy, perf- posyłał perfekcyjnie yy, wysokie podanie, a Paulo pa, pa, Pasalic skacze najwyżej i kieruje strzał głową z małej odległości na prawą stronę bramki. Jego atak był zarówno silny, jak i precyzyjny. I yy, Unai Simon nie miał szans tego zatrzymać. I jest trzy trzy w tym momencie. I to znaczyło, że yy, setna minuta meczu. Tak, dokładnie. I yy, Dani Olmo posyła precyzyjne wysokie podanie, środkowanie w pole karne. Alvaro Morata zamyka je i wykańcza szybkim strzałem. I Morata się przełamał, chociaż w tym meczu był spalony i Morata strzelił gola na spalonym, na spalonym, ale przełamał się. To jest najważniejsze, tak, yy, dla mnie, nie? A jeszcze tutaj e, nie ma zdjęcia, ale e, Oyarzabal po prostu strzelił bramkę, tak? Nie będę wam już tego czytać, bo to już jest chyba za długie. No i wygrali pięć do trzech, więc dziękuję za oglądanie tego wspaniałego odcinka. Myślę, że spodobał wam się, e, chyba tym szybkim czytaniem nie za bardzo, ale będzie jeszcze podsumowanie całego Euro, więc no. Do zobaczenia już w następnym odcinku. Cześć.